Dzisiaj trochę tematów jeszcze związanych z energią, z pobudzeniem organizmu i z tym, że jak dobrze zadbasz o swój organizm w środku, to on będzie funkcjonował jak taka totalnie turbo maszyna. Jeżeli jesteś zmarzluchem, i mówię to szczególnie do kobiet jako były zmarzluch, to posłuchaj tego vloga dzisiejszego, bo będę mieć dla Ciebie bardzo, bardzo praktyczne wskazówki z mojego doświadczenia. I są 3 takie rzeczy, które sprawiły, że ja przestałam być zmarzluchem. Szok totalny, bo gdyby mi ktoś kilka lat temu powiedział, że tak będzie, że przy temperaturze, nie wiem ile dzisiaj było, 6 stopni temperatura odczuwalna, może 10 gdzieś tam w środku dnia. Ja na ulicy idąc, po chodniku oczywiście, nie po ulicy, szłam w samym sweterku cienkim, takiej cienkiej bluzeczce. Oczywiście wszyscy dookoła grube zimowe kurtki, trochę wiało, więc niektórzy jeszcze w kapturach na głowie i oczywiście dziwne spojrzenia. I nie jest to pierwszy raz, kiedy mnie takie dziwne spojrzenia spotykają. Oczywiście nie zawsze jest tak, że przy takiej temperaturze chodzę taka wyrozbierana, ale bywają takie dni, że jak faktycznie dobrze gdzieś tam popracuję sobie w środku ze swoim organizmem, to naprawdę dużo, dużo lżej się ubieram niż inni. To generalnie, normalnie chyba się już tak ubieram dużo lżej, ale zdarza mi się rzeczywiście, że czasem, kiedy wszyscy już w kurtkach, to ja jeszcze nie, a czasem nawet w krótkim rękawie. I teraz co to są za 3 rzeczy, które potrafią tak odpalić w środku organizm, żeby maksymalnie się dogrzewał? Może coś obstawiasz. Pierwsza rzecz to oczywiście zimne prysznice i morsowanie. Dokładnie tak. Oczywiście nigdy nie myślałam, że będę brać zimne prysznice. Jak pierwszy raz o tym usłyszałam, to pomyślałam sobie, że chyba ktoś tu jest szalony, <laughs> że w życiu świata za żadne skarby nie wejdę pod zimną wodę. Nigdy nie robiłam zimnych pryszniców. No, może 3 razy w życiu mi się zdarzyło w momencie, kiedy gdzieś tam już gorącym się pooblewałam i czasem na koniec taką trochę chłodniejszą wodą, ale nigdy, żeby to były zimne prysznice. I kiedy zaczęłam robić zimne prysznice, a potem morsować, to tak niesamowicie pobudził się cały układ krwionośny, a krew nas grzeje i to jak ona krąży, ponieważ tak, oddychasz. Oczywiście oddech też ma moc rozgrzewającą i właściwe operowanie tym oddechem, ale generalnie jak krew krąży, to nas rozgrzewa, więc odpowiednie krążenie krwi, które jest mocno podrasowane zimnymi prysznicami, zdecydowanie pomaga.
Druga rzecz to oczywiście właściwa dieta. Co to znaczy właściwa? Usunięcie szkodliwych produktów. I nie mówię tu o szkodliwych produktach typu fast foody i alkohol, tylko mówię również o takich składnikach jak na przykład cukier i jeszcze kilka innych, ale o nich opowiem Ci na wyzwaniu Przebudzenie Mocy. A co? Będziesz mieć motywację, żeby dołączyć. Jest 5 takich składników pokarmowych, produktów, które po wyrzuceniu z diety i przestawieniu się głównie na surowe owoce i warzywa, mój organizm po prostu turbo wystrzelił. Czy to tak działa u wszystkich? No, nie znam aż tylu ludzi, którzy by to przetestowali, ale u wszystkich tych, którzy przetestowali, to widzę potwierdzone wyniki w samopoczuciu tych osób i między innymi też właśnie jak to się przekłada na tą ciepłotę i zimnotę ciała. I trzecia rzecz, bardzo prosta, to jest lżej się ubierać. Tak, to jest konsekwencja tych pierwszych dwóch, ale nie przegrzewanie organizmu i przyzwyczajanie do chłodniejszego sprawia, że jest nam po prostu łatwiej zachować później temperaturę i jest nam cieplej. Ale tak jak mówię, to jest już konsekwencja tych dwóch wcześniejszych. Także mam nadzieję, że wskazówki były przydatne. Jeżeli chcesz podjąć wyzwanie i sprawdzić, jak to jest, polecam zimne prysznice na początek, to daj znać w komentarzu, czy spróbujesz, przekonasz się do tego, żeby chociaż sprawdzić, jak to jest. Tylko nie jeden raz, bo jeden raz to nic nie da, ale przynajmniej kilka dni pod rząd. To już daje efekt. 7-10 dni to już powinien być odczuwalny efekt. I nie trzeba pod tym prysznicem sterczeć pół godziny. Na początek możesz po prostu liczyć do 10. Tylko też nie tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tak 10 od razu. Tylko jednak raz, dwa, trzy, cztery, to przynajmniej. A ja liczę oddechy swoje, przy czym oddechy nie są raz, dwa, tylko kilka sekund trwa jeden pełny oddech, czyli wdech i wydech. Więc przypuszczam, że stoję około pół minuty, może minutę. To zależy. To zależy. Ostatnio sobie wydłużam ten czas, robię teraz taką serię zimnych prysznic co rano i właśnie sprawdzam, jak tam organizm sobie będzie teraz na to reagował. Także daj znać, czy podnosisz rękawice i będziesz korzystać.
I oczywiście podrzucam Ci w komentarzu również link do Przebudzenia Mocy, czyli do 3-dniowego wyzwania, dzięki któremu podkręcisz moc swojego ciała, opanujesz moc swojego umysłu i rozbudzisz moc swoich emocji. Zapraszam Cię serdecznie, zapisz się, bo z pewnością to, o czym tam będziemy mówić, przyda Ci się do tego, żeby Twoje życie lepiej sobie zorganizować, żeby mieć więcej energii i żeby być bardziej produktywną osobą, która szybciej realizuje wyznaczone zadania, łatwiej będzie Ci się koncentrować i jeszcze parę, parę innych rzeczy przy okazji załatwimy tym tematem. Trzymaj się, pozdrawiam, hej!